Eurodolar według HSBC to jest skazany na poruszanie się w tym paśmie 1,05, chociaż według mojej oceny mamy dalej nadal do czynienia z trendem spadkowym. W związku z tym, jeżeli to głosowanie byłoby głosowaniem, proszę Państwa, negatywnym, to możemy spodziewać się dalszego ruchu na eurodolarze. Dzisiaj także, proszę Państwa, mamy ważne dane z rynku amerykańskiego i tutaj Bank of America dotyczące wynagrodzeń i bezrobocia i Bank of America spodziewa się tutaj silnego raportu o zatrudnieniu w listopadzie wraz ze wzrostem płac. Argumentuje to m.in. tym, że wzrost płac nastąpi z uwagi jest to także na ostatnie wydarzenia, o których też wspominałem w przeszłości, czyli ten strajk Boeinga globalny i huragan Milton.